Pokażę Wam, jakie mam kalendarze. Przed chwilą wam nagrałam przebitkę, bo je otworzyłam. Więc pierwszy kalendarz to jest taki zwykły z czekoladkami. To są czekoladki z nadzieniem. I najpierw sobie zjemy czekoladkę, którą miałam dzisiaj i spróbujemy, czy są w ogóle dobre. Są dosyć grube. I zobaczymy. Ej, mega Wam polecam. Tu jest już się zaczęło, zanim obejrzycie ten filmik, to już Wigilia będzie. Ale no. Następny kalendarz to jest kalendarz od mojej mamy. Taki drewniany. I tam będą karteczki, on jest jeszcze nieuzupełniony. Ale on się świeci. O, jest mega ładny. I w pierwszym okienku Reese's miałam mega ochotę. Więc dostałam. A dzisiaj taki bałwanek lodowy. Ale to zobaczcie, jak będziemy dekorować pokój. I ostatnio jak byłam w Biedrze, kupiłam takie fajne, mega dużo naklejek. Mega cute. Ja uwielbiam przystrajać pokój i w ogóle uwielbiam taki klimat świąt. Ja jestem w ogóle w trakcie sprzątania pokoju, ale tak na fulla. Patrzcie, tu jest w ogóle śmieci segreguję, bo <laughs> mam tutaj ten worek, kosz i tutaj są też rzeczy do spalenia. Tu są plastiki, a tu są rzeczy do kosza. Więc wiecie, wszystko segregujemy, śmieci, kochani, segregujemy.
I stwierdziłam, że muszę sprzątnąć w końcu ten pokój, bo jutro cały dzień nas nie będzie w domu, bo jedziemy do Wrocławia. Dlatego też dla Was nagrywam tego vloga, bo jednak w moim życiu się nic nie dzieje, bo tylko przychodzę ze szkoły i się uczę. Więc jutro dla Was nagrywam vloga. Ale stwierdziłam, że dzisiaj go też zacznę, żebyście zobaczyli trochę takiego domowego mojego życia, czyli jak zwykle sprzątam. Ale chcę tak sprzątnąć już tak, żeby, wiecie, do świąt tylko kurze zrobić, bo już dawno nie sprzątałam tak z grubsza. No bo jednak w każdy weekend się uczę. Teraz mam troszkę mniej rzeczy do nauki. Na kolejny weekend, <laughs> już nawet nie mówię, bo na kolejny weekend to będzie dramat. A teraz naprawdę już muszę sprzątnąć, bo no jest tak, już naprawdę dawno nie sprzątałam w tym pokoju. Tylko tak z grubsza ciuchy sprzątałam, ale tak, żeby kurze, lustra, to wszystko to aż wstyd gadać, naprawdę. Czuję zażenowanie i wstyd. Dlatego ja teraz umyć włosy, bo mamy 21:30 jakoś, a muszę mi wyschnąć. Jutro idziemy do Wrocka, muszę mieć czyste włosy. Mamy 22:20, a ja się wykąpałam i posprzątałam toaletkę. Znaczy miałam tutaj porządek, ale musiałam kurze, bo w toaletce tak się zbierają kurze, że ja naprawdę nie mam pojęcia skąd. Okej, ja już zrobiłam włosy i posmaruję jeszcze twarz i lecimy spać, jest 12 nocy, więc czas najwyższy. Do jutrka. Mamy już sobotę, ja jestem ogarnięta i na razie tak wyglądam, ale później się będę przebierała, jak będziemy szły na jarmark. I włosy mam jeszcze, ale już wychodzimy. W ogóle spadł śnieg, ale to wam nagram, jak będziemy jechać i lecimy.
My już jesteśmy w domu i jeżeli się zastanawiacie, dlaczego nie wstawiłam nic z jarmarku, to jedyny powód jest tego taki, że nawet do niego nie dotarliśmy. Jechaliśmy godzinę 40 z hali stulecia do Galerii Dominikańskiej. Z 3 kilometry, więc nie wiem, czy kiedykolwiek przejechałam 3 kilometry w godzinę 40? Być może, że kiedyś jak jechało się na wakacje nad morze i wiecie, takie tłumy były i w ogóle. Więc tak, jesteśmy w korku, żeby w ogóle się przedostać jakokolwiek. Później już byliśmy prawie przy samym wjeździe na parking do galerii, bo wiecie, tam jest blisko na jarmark i zawsze tam stawaliśmy. I się okazało, że już jest zamknięty wjazd. A po godzinie mieliśmy takie coś, że już od razu zjeżdżamy. Ale jednak mówimy, dobra, już stoimy tutaj godzinę, no to bez sensu zjeżdżać, no to postoimy jeszcze dłużej. No ale ten korek się w ogóle nie zmienił. Później cały czas się pchali, jakieś autokary i to wszystko. Więc jakiś obłęd. Więc w ostateczności zrezygnowałyśmy. Ale tak poza tym było mega fajnie, spędziłam z mamą czas. Byłyśmy później w outlecie. Kupiłam sobie skarpetki Nike'a. Uwielbiam kupować skarpetki Nike'a tam w outletach, bo za takie, o, piękne, zapłaciłam 21,90, a to są trzy pary. Niestety były tylko i wyłącznie czarne. Wzięłam sobie niskie czarne i niskie białe. Białe tylko były niskie i te. Ale wzięłam teraz większy rozmiar, ostatnio miałam mniejsze i one były takie, wiecie, idealne. A teraz chciałam trochę dłuższe też na zimę. Co na zimę w sumie czarne idealnie, bo mam tak czy inaczej czarne buty. To super się sprawdza, więc serio, jeżeli lubicie skarpetki Nike'a, to polecam wam kupować je w outlecie, no bo za te zapłaciłam 21. Więc patrząc na cenę, która jest na przykład w sklepie innym, to jest 54 zł przeciętnie. No to teraz otworzymy sobie kalendarz adwentowy, bo dzisiaj jeszcze tego nie robiliśmy. Znajdziemy sobie trzecie okienko. Kochani, już jest trzeci. To jest przesada. Ale dobra, tutaj mamy koło jedyneczki jest. Czy to jest Mikołaj? Czy to jest Mikołaj? Już tam 5 sekund.
Serio. Te czekoladki są mega cool. O Boże, właśnie to obejrzałam. Więc ja w ogóle robię za miny. To ja nie wiem, ja chyba będę stała jak mimoza i do was mówiła. Bo ja tak do was gadam. I tu gdzieś ręka, tu gdzieś ręka, oczy tam, tu. Więc mam nadzieję, że się do tego przyzwyczailiście. Lecę się kąpać. Ale zanim jeszcze muszę odkurzyć, póki jeszcze w domu nie śpią.